Czy w Polsce łatwo jest znaleźć młodego piłkarza, który strzela mnóstwo bramek? Czy wiadomo, kto w Polsce jest najlepszym strzelcem w juniorach młodszych lub w trampkarzach? Niestety, nigdy takich informacji nie było. Dlatego razem z użytkownikami U21.pl postanowiliśmy to zmienić. Od dzisiaj w kilka sekund dowiesz się, kto jest najlepszym strzelcem w Polsce lub w Twoim województwie i to we wszystkich kategoriach wiekowych. Jeśli strzelasz dużo bramek i zapisujesz je w naszym serwisie, to znaczy, że będziesz na wysokim miejscu w ogólnopolskim rankingu. A wtedy otworzą się bramy do gry w kadrze województwa lub reprezentacji Polski. Ranking strzelców to idealne miejsce dla skautów i trenerów. Wielu z nich już od startu obserwuje piłkarzy, którzy strzelili po kilkanaście, a czasami nawet kilkadziesiąt bramek. Nie macie w rankingu strzelców? Można śmiało powiedzieć, że nie istniejesz. Wszyscy piłkarze, którzy zapisują swoje gole, zwiększają szanse na grę w najlepszych klubach i pracę z najlepszymi trenerami. Nie marnuj czasu i dodaj wszystkie swoje strzelone gole. Jak dodać swoje gole? To bardzo proste. Wejdź na swoją ligę albo do swojej drużyny. Wejdź w mecz i na samej górze kliknij Wyślij wynik, strzelców, skład. Podaj w drugim kroku, jaki był wynik i wpisz swoje imię i nazwisko oraz obok minutę gola. Jeśli strzeliłeś dwie bramki, dodaj siebie jeszcze raz i podaj minutę gola. Po zapisaniu twoje dane zweryfikuje moderator i następnie zapisze strzelców w meczu. Praktycznie już tego samego dnia bramki zapiszemy na twoim koncie. Dzięki temu, że wyniki i gole są weryfikowane, nasz ranking jest prawdziwy i w pełni sprawdzony. Od tego momentu masz szansę zostać zauważony przez skautów i trenerów. Do dzieła!